To już nie przyjdzie dzisiaj. Pierdolę.
Lipa kwitnie jeszcze, nie kwitnie lipa.
Co?
Lipa nie kwitnie jeszcze.
Jakoś teraz sprawdzę go, jak przyjdę tu, to będę patrzył, jak okno otwarte to jest.
A na niektórych już jest.
Jak jest wszystko zamknięte, go nie ma. I teraz to tutaj się nie wywołuje, to może mu pomagać.
Nowe miasto Jeruzalem stąpiło na ziemię do serc umysłów ludzi prawdziwych Izraelitów, którzy nie mają fałszu, jako aniołów, Mateusz 24:31. Wybrane anioły, czas wybrania jest teraz.